Siema, dobra, konto do sprzedania. Sprzedam 30 PSC. Najciekawszy skin. No to chyba mamy tutaj OG skin, mamy tego na fulla. Carbida, mamy tego, mamy to. Dobra. Mamy Oro. Mamy ją. Wika. Ale tego nowszego. Tego mamy. Kruka. The Mighty World. Mamy Frozen Fish Sticka. Nie wiem, po co go mamy. Mamy Battlehawka. Mamy Mopsa i DJ Lamy. Mamy Ginger Gunner. Iconic. Tego mam. Mary Marauder. Mamy Ladako. Mamy raz Lorda. Mamy Troopera. Mamy Troopera. O, tego gostka mamy, on jest fajny. Mamy go, ją mamy tego. Sterlinga. O, Technique. Powiększę obraz. No, dobra. Airheart, mamy ją, mamy jego, ją. Mamy Brilliant Striker. To mamy Cute P. Mamy Infilatora, mamy Maksymiliana, który jest ładny. Mamy ją. O, mamy Twitch Prime'a. Mamy Sash Sergeant, tak? Sergeant. Dobra. Mamy ją. Mamy ją, mamy ją. Tutaj mamy jeszcze Green Glow, dobra. Mamy ją, mamy jego, ją, jego, mi chodziło, nie ją. Mamy Cux. O, mamy pana Boxer. Crimson Elite. Mamy PJ Patroller. O, mamy Tower Recon Specialist. Bambika przy okazji.
Idźmy.
Dobra, już jestem z powrotem. Tam mamy ją. Mamy Whiplash. O, mamy World Warrior. World Warrior. Mamy Surshot. Surshota. Stars Planet. Jak? Ranger. SGT Sigil. Kaktusa. Patch Patroller. O, maniaczka. Bardzo ją lubię. Knockouta. To jest Krakow ogólnie konto. Jolly Jamer. Guild. X. Winter Hunter. Diffiult i Winter Hunter. Właśnie gilda mamy. Ten Winter Hunter nie wiem, po co wszedłem zobaczyć. Chyba sobie przypomnieć. Dobra, przypomnę sobie po prostu, jak on wyglądał. Envoy. Christina. Teraz lecimy powoli do góry, bo wszystkich na górze skinów już pokazałem. Crystal. Crusher. Crimson Elite. Mamy też tą damską. Nie wiem, czy ją pokazywałem. O, mamy Arłę. Mamy ją, mamy ją. Mamy ją. Mamy ją, mamy ją, mamy ją, mamy jego, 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 jego. Ją, ją, ją. Jego, ją, ją, jego. O, ją. Ona jest bardzo ładna. Oj. Mamy Sushi Mastera. Mamy Surf Witch. Mamy Saul Sweeper. Ją pokazywałem. Ją chyba też pokazywałem. O, jej nie pokazywałem, jego nie pokazywałem. Tutaj Snorkel Ops. Samurai Scrapper. To już. No, mamy ją. O, mamy ją, jej nie pokazywałem. Mamy jego. Mamy ją, ją. Jego, jego już pokazywałem. Ją też, ją nie wiem. Mamy piłkarkę.
To mamy, to pokazywałem, to pokazywałem, tego nie pokazywałem, to tego nie pokazywałem, nie pokazywałem Dynamego. Mamy też Dynamo, ale nie wiem teraz, gdzie jest. To już dużo skinów, ja tylko pokazuję ten najciekawszy. Ciekawy jest on. O, Foxik. O, właśnie, tu mamy Dynamo, tu mamy drugą piłkarkę. Mamy Facet, mamy Łypcie, tego agenta. Mamy tego, mamy tego, mamy tego. Mamy, o, plażowe barwy mamy. Mamy Aeronauta, mamy Airheada. Mamy cały zestaw ich. Mamy jego, o, ją, jego, znaczy ją, może cały zestaw ich. O, kolejny Twitch Prime. Ja pokazywałem. I nie. Ale ona jest ładna. O, ja go nie pokazywałem. A też jest ładny. <clears throat> Sparkle Supreme, Sparkle Specialist. Skulltuber fioletowy już był. Mamy Rose. Revolta mamy, Ladako. To mamy, mamy to, mamy to, mamy to. To mamy, co to, jak to się nazywa? Motchmando. To jest krak, więc ja nie wiedziałem, jakie tutaj są skiny. Mamy tą damską wersję. Mamy to, mamy to. To, to i to. To, to, to. Drugi stylik. Chwilę robię cięcie. Jestem z powrotem, powiększyłem troszkę ekran. Tylko muszę jeszcze coś sprawdzić. No, dobra. <clears throat> Ją pokazywałem, jego nie, to, to, to. A tutaj gdzieś ominąłem takiego ciekawego skina. Tylko gdzie? Gdzie on był, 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 gdzie on był? Mesmer.
Dynameka znajdę zaraz. A nie, tutaj jest Dynamo. Dobra, mamy. O nie, za wysoko zjechałem. Dobra. O, mamy Chromium. Ją mamy Diecasta. Mamy jego, mamy ją, to już pokazywałem. Mamy jego, to już też pokazywałem chyba. Czekajcie, nie mogę tego skina znaleźć. Chwila. Mamy go. To. Mamy ten styl, mamy ten styl. No, dobra, mamy ten styl. Mamy ten styl. Znaczy tą postać. Niego nawet nie wiem, po co wygenerował, skoro on jest brzydki. Dante. Ale brzydul. On chyba raz był w sklepie tylko. Ten. Ten. O, Ban Ban. Czekam. Pyk. No, obniżam jeszcze. To mamy. <clears throat> Mamy bananka. Mamy wszystkich ze Star Warsów. Mamy pakiet tych siorbo. Mamy tę. Marshmallow mamy, mamy Ninja. Mamy Loser, mamy Astro, mamy Dark. Ogólnie mamy dwa Batmany. To, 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 to. O, to lubię, to, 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 to. Dobra, to wszystkie już pokazuję. To było, dobra. O, Omega. Ale czekajcie, to Oblivion. To jest Omega. Omega mamy na maksa. To mam ostatni styl. Quintessa mamy na czarny i złoty cały. Dlatego, że tutaj po prostu nie pokazuję.
Mamy Krampusa. Mamy Inferno. Mamy to, mamy Elzę. Mamy tego dziwaka. O, on jest fajny. Tu mamy zestaw tych. Jeszcze płomienną. Renegatkę też pokazywałem. Tu mamy Arachna. Dobra. Teraz plecaczki to ciekawsze. To, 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 to. Mamy to, mamy to, mamy to. To mamy, to mamy. To mamy, to mamy, to mamy. Mamy to. To mamy. To. Mamy to. Cuddle Doll mamy Dismal Cape. Tu nic już nie ma chyba ciekawego. To mamy, to mamy. To mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Nic tu ciekawego nie ma chyba. Tu jest jeszcze coś ciekawego. To mamy. Jeszcze ciekawe, dobra. Teraz kilofiki. Jeszcze to trzeba tutaj sobie ustawić pelerynkę. No. To. A nie wiem, czy z braków jeszcze czasem nie pokazałem to. To. To jest to od Renegade. To. Łomik mamy. To jest bardzo ładne. To mamy. O, loda mamy. Mamy planża, mamy kostkę. Mamy smash roomsy. Mamy to. O driver. Jeszcze te takie złote double goldy. To mamy, to mamy.
O, mamy jeszcze to z pierwszego sezonu. Mamy Underbite. Tańce teraz. No, mamy to. O, left foot slide, dobra. No. O, dobra, jest. Du, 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 du. Victory Von Doom. Mamy Lama Bena. Pokazuję z tych ciekawszych. Mamy robocika. Witchcraft. Glacios. Crazy Boy. Dynamic Shuffle. Fishing. Poki. Matchwork. Laser Blast. Keep It Mellow. Backstroke. Accolades. Long Bubbles. Bobbin. Dab. Flopper. Fierce. Guitar World. Glitter Up. Full Tilt. Headbanger. Hype. Ancient Wipes. It's Complicated. Mamy Jitterbug. Mamy Knee Slapper. Mamy Last Forever. Dobra. Lock It Up. Lavish. Lazy Shuffle. Leaping. Living Large. Lama Conga. Ban Man Bounce. O, Outwest. Orange Justice, taki ładny old school. No Sweet. Something Stings. O, Kołysanko.
No mamy to jeszcze. Tylko że tu się coś zbagowało. Mamy obrotowego flosa. Zombie fight. To konto ma ogólnie wszystkie flosy. Mamy do niego. Mamy do niego, do Laser Flex mamy. Power, Widow Spirit, Breezy. No to jest fajne, tylko że coś się zbagowało z tym. Very sneaky. Unification. Twist. Tippy tap. Treat yourself. Take the L. Oczywiście swipe it. Step it up. Spike it. Spike it. To było, a to było, dobra. Slap Happy. Sneaka. Mamy Say So. Mamy Save the Wheel. Mamy Strongbound. Mamy Running Man. Mamy Rolly. Mamy Rankiton. Tu, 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 tu. U, lubię to. Ej! Red the Pony, Ribbon Dancer, Roar, Rambon, Rambon Stios, Pump It Up, Pumpernickel, Point It Up, Pony Up, Overdrive, Out West, Man Bounce, Kite, Kiss Kiss, Jump Jets, Piąteczka, Headbanjo, Glitter Up. Tu, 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 tu.